Mieliśmy taki pomysł, żeby gmina włączyła się do akcji wieszania budek lęgowych dla ptaków. To jest jeden z etapów takiego całego projektu, który ma na, na celu ochronę bioróżnorodności i gatunków ptaków występujących na, na naszym terenie. Pomysł tak naprawdę zrodził się od naszego pana radnego, pana Rusina ze Skopania, gdzie jutro będziemy właśnie wieszać też budki lęgowe na terenie parku w Skopaniu oraz jeszcze w szkole w Ślęzakach, na, na terenie sołectwa Ślęzaki. Akcja ma mm, za zadanie generalnie właśnie wspomóc populację gatunków ptaków występujących na tym terenie poprzez właśnie tworzenie tych miejsc lęgowych. Drzew nam ubywa niestety, tych dziuplastych, naturalnych miejsc lęgowych dla ptaków. Natomiast takie budki są bardzo dobrym rozwiązaniem dla, dla tych gatunków. Są to różne modele budek, są cztery, typu A, B, D i E. To każda budka, każdy model jest przeznaczony do innego, dla innych gatunków ptaków. Różne gatunki z, z, korzystają z tych budek, od sikor przez szpaki, kawki, aż po te największe nasze sowy, które my mamy nadzieję, że też się zainteresują tymi budkami. Cały projekt jest współfinansowany ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Rzeszowie, gdzie pozyskaliśmy na ten cel znaczne środki. Dzięki, dzięki tym pieniążkom realizujemy ten projekt na części terenu, terenu naszej gminy. A drugim etapem samego działania będzie tworzenie remiz jagodajnych. To będzie nasadzenie drzew i krzewów, takich gatunków, które później wydają owoce, dzięki którym te ptaki w okresie czy to jesiennym, czy zimowym będą mogły mieć jako bazę żerową, czy nawet lęgową w przyszłości. Docelowo zakupiliśmy ponad sto trzydzieści budek różnego typu. Krzewy planujemy w połowie kwietnia zakupić i, i rozparcelować na, na tereny szkół, gdzie, gdzie szkoły w własnym zakresie będą te remizy tworzyć i, i te drzewa, krzewy nasadzać. Pozyskaliśmy siedemdziesiąt procent dofinansowania z, ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. jedenaście tysięcy tam chyba z, z groszami całość projektu opiewa. No, myślę, że za tą kwotę no, no, dosyć dużo nam się udało pozyskać tego materiału, zarówno budek lęgowych, jak i tak szacunkowo jest blisko tysiąc sztuk krzewów i drzew różnego oczywiście rodzaju i gatunku na, na tworzenie tych remiz jagodojnych. Budki muszą być rozwieszane co najmniej tam od trzech metrów wzwyż, w zależności od modelu. Tutaj bez pomocy naszych strażaków z jednostek ochotniczych straż pożarnych, no na pewno byśmy sobie nie dali z tym rady, na pewno koszty by były znacznie większe, a tutaj są osoby wyszkolone w, w tym zakresie, posiadają uprawnienia wysokościowe, posiadają odpowiedni sprzęt, doświadczenie, także tutaj wielkie dzięki dla strażaków.
Mamy na celu właśnie, dzisiaj zakładamy budki. Budki lęgowe dla ptaków, które będą mogły u nas korzystać właśnie z miejsca. No i chcemy ich ochronić przed, przed drapieżnikami, a również ubywa drzew i, i chcemy, żeby tych drzew jednak przybyło im tutaj i, i będziemy ich tutaj obserwować, obserwować, no jak się rozmnażają, odżywiają, ile jest u nas. Bardzo się z tego cieszymy, że możemy ich tutaj przywitać. Byliśmy właśnie przed chwilą na zewnątrz z całą szkołą, z dziećmi. Bardzo cieszą się, już tu dziewczynka jedna nawet powiedziała, że jutro zakłada zeszyt i będzie obserwowała, będzie wpisywała pod każdą budką, pod numerem budki, jakie ptaszki tam przylatują.